Witajcie obywatele, bądź i nie. W dzisiejszym odcinku wpadłem na genialny pomysł, aby podchodzić do ludzi tego miasteczka z dosyć nietypowym wyzwaniem, mianowicie będą rzucać czymś do czegoś. A mianowicie strzałą do celu. Słuchajcie, mamy pierwszego gościa, chodźmy. Cześć, strzałka. No, na pewno strzałka. Mam dla ciebie wyzwanie, mianowicie musisz trafić strzałkami do celu.
Ale
Za 10 zł.
Za 10 zł, ale jak jedną za 10?
Jedną za 10.
O kurwa. Trochę się rozwaliło.
No dobrze, nic się nie stało. Dobra, nie spodziewałem się, że tak szybko znajdziemy drugą osobę. Chodźmy. Cześć, słuchaj, mam dla ciebie wyzwanie. Jeżeli trafisz tą strzałką w ten cel, dostaniesz 10 zł. Wchodzisz w to? Co jest? Przecież on nawet nie spojrzał. Ej, chcesz grać dalej? Dobrze, że nie wziął mi tarczy. Hej! Dobra, idziemy stąd. Słuchajcie, mamy kolejnego gościa, ale chyba jest niewidomy, ale co nam szkodzi spróbować? Siemano.
Halo? Halo?
Słuchaj, mam dla ciebie takie wyzwanie, jeżeli trafisz tą strzałką w ten punkt, dostaniesz za to 10 zł.
Halo?
Dyszka dla ciebie za zupełnie nic nie robienie, wchodzisz w to? Czemu mi to robisz? Przestań, stary. Słuchajcie, mamy kolejną osobę. Mam nadzieję, że nie przeszkodzimy mu w wypoczynku. Siemano. Słuchaj, no mam dla ciebie takie wyzwanie, jeżeli trafisz w ten cel, dostaniesz 10 zł, wchodzisz w to, tam masz strzał.
Nie potrzebuję strzału, nie?
No. Przecież to jest broń. Gościu.
Dobra, słuchajcie, będziemy zmierzać do końca tego odcinka, ponieważ czas nas goni, no i w sumie nie ma co dłużej przedłużać. Co? O kurde! Kurde!
Co my robimy?
Jan jest tylko ciemny, kurwa.
No dobra, to miał być